Świat serialu The Amazing Digital Circus zyskuje coraz większą popularność, a fani z niecierpliwością wyczekują kolejnych odcinków, aby zgłębić psychikę bohaterów i tajemnice cyfrowego świata. Najnowsze analizy, oparte na czwartym epizodzie, ujawniają nowe informacje dotyczące problemów psychologicznych postaci oraz ich stanu emocjonalnego, szczególnie w kontekście niebezpieczeństwa abstrakcji. Co ciekawe, tenże odcinek unika tematu abstrakcji, pozostawiając widzów z wieloma pytaniami. W najnowszym materiale wideo podjęto temat, który nurtuje wielu fanów. Która z postaci jest najbliżej abstrakcji? Analizy wskazują, że choć Kinger wydaje się balansować na granicy szaleństwa, w rzeczywistości jest on odporny na ten proces. Co więcej, odcinek czwarty sugeruje, że Gangle znalazła się na krawędzi załamania nerwowego. W tym artykule dokonamy analizy stanów psychicznych każdego z bohaterów, ponieważ, jak się okazuje, to właśnie problemy psychologiczne mają bezpośredni związek z szansami na abstrakcję. Wielu widzów uważa Kingera za postać, która jest na skraju obłędu, co rzekomo miałoby czynić go najbardziej podatnym na abstrakcję. Potwierdzeniem tego miała być odpowiedź Gooseworx na platformie Tumblr, gdzie twórczyni stwierdziła, że na pytanie, który z przeszłych wcieleń Kingera był najbliżej szaleństwa, odpowiedź wydałaby się niewiarygodna. Jednak nie wszyscy zgadzają się z tą opinią. Jeden z widzów, ukrywający się pod pseudonimem AAP, podzielił się swoją teorią, która rzuca nowe światło na ten temat. Według AAP prawdziwe znaczenie cyfrowego cyrku jest nieznane. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to miejsce, gdzie ludzie mogą spędzać czas i rozmawiać. Problem polega na tym, że nie można go opuścić. AAP sugeruje, że cyfrowy cyrk to tak naprawdę gra o wiele głębszym znaczeniu, w której są sposoby na wygraną i na przegraną. Przegrana to abstrakcja i utrata zmysłów, a celem gry jest sprawdzenie, jak długo można wytrzymać w zamknięciu, zanim zwariuje się na dobre. Teoria ta tłumaczy, dlaczego niektórzy z abstraktów przypominają postaci z gry. Kaufmo na przykład przypomina Pomni, ponieważ jest jej nową wersją. Kluczem do opuszczenia tego miejsca nie jest walka, lecz pogodzenie się z brakiem nadziei na wyjście. Kolejnym interesującym argumentem jest sytuacja, gdy Ragatha dotknęła Kaufmo i zaczęła się gliczować. Podobnie było, gdy Pomni dotknęła Ragathy. Jednak gdy Kinger dotknął Queenie, nic się nie stało. Według teorii AAP Kinger jest odporny na abstrakcję, ponieważ to on jest twórcą cyfrowego cyrku i zna sposób na wydostanie się z niego. Ludzie abstrahują, gdy tracą nadzieję, a Kinger, świadomy swojego celu, w momencie zbliżającej się abstrakcji odzyskuje nadzieję na wydostanie się. Gangle jest określana jako prawdopodobnie najbardziej niestabilna psychicznie postać w cyfrowym cyrku. Czwarty odcinek ujawnił jej trudności z wyrażaniem emocji. Nawet gdy nosi maskę radości i wydawałoby się, że nic nie stoi na przeszkodzie w wyrażaniu uczuć, wciąż walczy ze swoimi emocjami.
Jej charakterystyczne maski są symbolem tego, że jest przyzwyczajona do okazywania skrajnych uczuć, albo radości, albo smutku, co powoduje ogromne napięcie emocjonalne i uniemożliwia znalezienie balansu. Z obserwacji wynika, że kluczowym elementem abstrakcji jest utrata stabilności emocjonalnej spowodowana nieudanymi próbami wydostania się z cyfrowego więzienia. To sprawia, że Gangle staje się tykającą bombą. Jeśli tylko zacznie rozmyślać o wyjściu, ryzykuje natychmiastową utratą kontaktu z rzeczywistością i abstrakcją. W odcinkach niepoświęconych jej osobie widzimy, że Gangle często jest odizolowana od reszty postaci. Gdy nosi maskę smutku, jest pogrążona w negatywnych emocjach i przeżywa rozczarowanie z powodu zniszczonej maski radości, niezdolna do jakichkolwiek pozytywnych uczuć. Nawet w towarzystwie podczas relaksu, takiego jak picie herbaty z Ragathą, Gangle nie jest w stanie się zrelaksować, zachowując dystans. Autor analizy dzieli się teorią, dlaczego Gangle zachowuje dystans wobec innych. Przypomina rozmowę Gangle z Pomni w czwartym odcinku, gdzie Gangle trafnie opisała dwuznaczny charakter Ragathy. Teoria zakłada, że Gangle i Ragatha były kiedyś najlepszymi przyjaciółkami w cyfrowym cyrku, jednak zaszło między nimi nieprzyjemne zdarzenie. Ragatha miała być zmęczona ciągłym smutkiem Gangle, ale nie powiedziała jej tego wprost. Zamiast tego omawiała jej zachowanie z innymi, na przykład z Jaxem. To właśnie Ragatha miała uświadomić Jaxowi, że maskę radości Gangle łatwo zniszczyć, a z maską smutku nie będzie się mu opierać. Gangle odkryła zdradę i od tamtej pory trzyma dystans, podczas gdy Ragatha szuka nowej przyjaciółki w Pomni. Nadchodzący odcinek skupi się na Ragathcie i jej problemach psychologicznych. Również ona wykazuje cechy predysponujące do abstrakcji. W odcinku pilotażowym rozmawiała z Pomni o wydostaniu się z cyfrowego cyrku, co świadczy o tym, że jest przerażona brakiem możliwości ucieczki. Chęć opuszczenia cyrku jest u niej tak silna, że stara się zawsze być pozytywna i uprzejma, podobnie jak Gangle, starając się wyprzeć negatywne emocje. Aby odwrócić uwagę od myśli o wyjściu, angażuje się w przygody. Jej nieszczerość wynika z tego, że nie pozwala sobie na negatywne emocje. Kluczowym wyzwaniem dla Ragathy w piątym odcinku będzie zmierzenie się z nieszczerością wobec samej siebie. Musi zrozumieć, że nie wszyscy muszą ją lubić i że ma prawo czuć się źle w cyfrowym cyrku, ponieważ marzy o powrocie do prawdziwego świata. Analizy psychologiczne postaci w The Amazing Digital Circus ujawniają ich złożoność i podatność na abstrakcję. Czy Kinger jest naprawdę nie do pokonania przez cyfrową demencję? Czy Gangle i Ragatha poradzą sobie z własnymi lękami i problemami? To pytania, na które fani szukają odpowiedzi. Autor analizy zachęca widzów do dzielenia się własnymi teoriami i spostrzeżeniami, obiecując, że najlepsze z nich znajdą się w kolejnych materiałach.